Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym pack openingu. 103. Pack opening z rzędu. Dzisiaj otworzymy sobie paczki 5000 coins warte. To są dokładnie paczki promocyjne od EA z okazji rocznicy piątych urodzin Ultimate Team. No i jedziemy z pierwszą paczką, jak widać. Paczka za 5000. Z tego, co słyszałem, wiele osób otwiera. No niestety w tej paczce się nie udało trafić Tymoszczuk, no i reszta ekipy, jak widać. No kilku się trafiło, no. Kilka kart kontraktów błyszczących, nawet widzę, tutaj też są do leczenia kontuzji. Na pewno spłacą się te paczki po prostu dlatego, że są tanie. Są to paczki 5000 warte, a tak naprawdę ich wartość realna, gdyby nie było po prostu promocji z okazji urodzin, byłaby 15 tysięcy, nie? Tylko warto na pewno je otworzyć, jeśli ktoś ma około 20-25 tysięcy na koncie, lub nawet 5, no to lepiej otworzyć po prostu. No i jedziemy z drugą paczką. Mam nadzieję, że tym razem coś się uda trafić. No to urodziny, także powinni <laughs> dawać dobre paczki, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje z okazji urodzin. No i Fellaini. Dobra karta, na pewno dobry pomocnik defensywny z United. Wiem z tego, to jest jeden lepszy z basy Premier League. Miałem okazję nawet testować i bardzo dobrze sobie radzi. Jest na poziomie Ramireza, chociaż Ramirez jest o wiele szybszy. I jedziemy z trzecią paczką 5000 coins. Maybe this time. Proszę. I João Moutinho. Tylko pomocnik na pewno jest warty około 1000 coins. No i duplikat. Ślemy go na listę transferową, może uda się zarobić parę groszy. Stadion Manchesteru City. No, kilka widać kontraktów, kilka kart fitnessu. No i bezwartościowi piłkarze. Pomijając oczywiście João Moutinho, który na pewno pójdzie za kilka groszy. Ale to wszyscy. I jedziemy. Następna paczka. Lampard, o! Tym razem naprawdę udało się. I Bruma, szybki lewy snajper, lewy skrzydłowy z Galatasaray. No, na pewno jest wart praktycznie nic. Lepiej pewnie będzie to sprzedać na Quicksellu, z racji, że jest z tureckiej ligi. I po prostu tam jest tylko jedną z lepszych drużyna Galatasaray, jak widać. I mało kto kupuje takiego zawodnika, bo na pewno nie będzie zgrania, chyba że do piłkarskiego teamu. Idziemy. Została jeszcze jedna paczka, ostatnia paczka, może tym razem uda się coś trafić. Mam nadzieję. Proszę. Jej, sprawny był szczęśliwy. No i niestety nie udało się. No ale trafiliśmy jakiegoś bardzo szybkiego, srebrnego zawodnika. Sprawdźmy, ile będzie wart.
Aktualnie no, jest mniej warty, także sprzedam go kilka dni później, jak już rynek się ustabilizuje, bo teraz jest crash market przez to, że EA wypuścił te paczki, oczywiście darmowe do tego te 5000, nie wszyscy się na nie rzucili, dlatego ceny strasznie spadły. Dobra. To było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam oczywiście do następnego materiału. Na razie.